I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w drodze po jeden k subów. Nagrywam kolejny, trzeci odcinek pod rząd betowania z Wronkiem. Bardzo was, bardzo lubicie tą serię po prostu. Chcecie, żebym nagrywał dla was. Znalazłem trochę czasu, żeby nagrać. Pierwsze bety wrzuciłem tutaj właśnie na fanpage, bo już trochę późno jest. Nie miałem wcześniej czasu, żeby nagrać. No przejdźmy może. W tym odcinku pokażę jeszcze The World Championship. Właśnie są finały na nowe w Belgradzie, nieoficjalne Mistrzostwa Świata w C S G O. I pokażę wam oczywiście jeszcze raz Fanobeta i zrobimy kupon sobie, bo chcieliście, żebym zrobił ten kupon. Zapraszam oczywiście, żebyście rejestrowali się z, moje, z mojego reflinku i żebyście obstawiali. Zawsze jeden procent jakieś tam cenciki wpadną, a ja mogę dla was nagrywać, wstawiać te właśnie z Fanobeta beciki. No dobra, może zacznijmy od... Nie, zaczniemy od drugiej części betów. Pierwsze podałem, tutaj są na fanpage'u właśnie, a resztę betów tak. Reaction Publiki, procent zawyżony, max, medium bet, jeśli nie chcecie, nie obstawiajcie. H R Dignitas S, H R bez Simpla, bo oczywiście nie może grać, S S A to jest. Mapa Train, wczoraj Traina wygrało Dignitas z Gamers, z dobrej strony się pokazywało i dlatego bet na nich, ale Oscar może wykierować. Vega Cas też zawyżony procent nie obstawiam. Tutaj przegrany, wygrany. Quickshot Arena. Nie wiadomo, kto to będzie w ogóle. Prawdopodobnie może być to E S C. No ale na razie on nie podaje tego betu. S K z Fnatic osiemdziesiąt dziewięć procent, śmieszny procent, tym bardziej, że Fnatic bez formy. Titan dziewięćdziesiąt jeden procent z Property, śmieszny procent też. Nie obstawiałem tych meczów w ogóle. Nawet I C B nie dodawajcie, nie ma sensu, moim zdaniem. Pomijcie to sobie w ogóle, nie zaprzątajcie sobie głowy. Przejdźmy do Mistrzostw Świata. Najnowsze info to jest taka, że Portugalia nie zagra, wycofali się, nie dogadali się. Żadna drużyna ich nie zastąpi, czyli z jednej grupy po prostu z trzech zespołów wyjdą dwie. Dwa zespoły. No a Portugalia miała szansę, bo mieli chyba grupę właśnie z Kirgistanem. Kto ma największe szanse moim zdaniem? No, ma Francja, ale kurs zero dziewięć, więc się nie opłaca stawiać. Jeśli chcecie, możecie trochę postawić. Polska gra w składzie trzech zawodników z Lunch Gaming, no i Pete z Furlanem z Vexed Gaming. Lord jako trener może im tam trochę pomóc. Pojedzie z nimi. Myślę, że Polska ma szansę. Myślę, właśnie mi się wydaje, że oni mają trudną grupę, bo Francja, Holandia, U S A i Polska właśnie. No co prawda z U S A nie ma zawodników Cloud nine, też nie jadą w najmocniejszym składzie, ale mają szansę chłopaki powalczyć. Holandia z Chris Jayem też wczoraj świetnego ace'a zdobył. Z Dignitas uratował remis, oczywiście z A W P.
No zobaczymy. Belgia jedzie ze Screamem, z Existence'em, ma dobrych kolegów też, dwadzieścia siedem, kurs niezły. Norwegia. Także Szwecja, moim zdaniem Szwecja nie ugra. Dlaczego? trzy dziewięćdziesiąt dwa w ogóle nie stawiajcie, to będą być w kurs za czterdzieści, oni mają bardzo małe szanse, żeby to wygrali. Jedzie tak Pronax, prowadzący, który ostatnio Fnatic zasysa. Exist, prowadzący N I P, N I P w ogóle bez formy. Dalej jedzie dwóch graczy Winterfox, Devil Work i Pyt. No Devil Work to nie jest taki Ayman, dużo wie o C S, no przyda się na pewno. No Pyt dobrze strzela, no i Paw, dobry młody gracz, który dobrze strzela. Przecież to nie wystarczy, nie wygrają tego za nic. Myślę, że nawet Polska może jakby trafiła na Szwecję, wyszła z grupy, mogą powalczyć z nimi. Także myślę, że ktoś wygra właśnie z grupy Polaków. Jeśli chodzi o właśnie te drużyny Singapur, Kirgistan, inne tam z innych kontynentów, szkoda, że Chiny nie jadą, nie, nie do właśnie nie dostały wiz. Chińczyki nawet mogliby powalczyć z, tam, z tych krajów. Rosja ma całkiem niezłe szanse. Kurs dwanaście, no zobaczymy, jak powalczą. Także widzicie, kurs na faworytów jest bardzo słaby. Także nie wiem, czy się tutaj opłaca stawiać, bo to jest randomowo, miksowo. Tutaj drużyny grają właśnie miksem, nie ma także mogą wziąć piątkę z jednego teamu i jednym teamem grać, na przykład Francja, że weźmie całe N V S i N V S to będzie grało, nie ma czegoś takiego. Także powodzenia, ja tutaj nie betuję. Przejdźmy może do Fanobeta, stworzymy sobie C S G O. Przypominam, że tu już nagrałem o Fanobecie ten odcinek, który ma bardzo dużo wyświetleń. Robienie kuponów w czternastej, tam we wcześniejszym mówiłem już o tym Fanobecie. O, dzisiaj tylko z C S G O jest pięć meczy tutaj. Także pierwszy mecz E S C. Do S C na stałe ma przyjść Minis. No, jeszcze takie nieoficjalne info, lepiej nie powiedział, że raczej na pewno grałem dzisiaj z nim matchmakera Minis na stałe do S C. To Starka. Reaction Publikin, słaby kurs, ale damy. Dignitas. O. Damy Fnatic. Liquid jeden zero dwa. No, pomnoży się to, ale czy jest sens? pięć. Macie tutaj pomnożony kurs, cały kupon z tych pięciu meczy i profit jedenaście, jeśli te pięć meczy wejdzie. Także rejestrujcie się z mojego linku, zostawcie łapkę w górę i do kolejnych betów. Cześć.